Cześć. Co zrobić, jak Seicento nie pali na jedną świecę? Odpalamy. No słychać, że nie pali na jedną świecę. No i sprawdzamy. Wyciągamy. Jest iskra. Wyciągamy drugie, drugi kabel. Jest iskra. Wyciągamy trzeci. Jest iskra. Wyciągamy czwarty. Nie ma iskry. Gasimy silnik. Kupujemy od zaprzyjaźnionego mechanika starą, dobrą cewkę za dziesięć złotych. Przepinamy kable. Chwileczkę, nie mogę sobie dać rady. Odpalamy, już jest przepięte. O, widać. Stara jest tam. Pod spodem. No. I co? Już widać, jak ładnie pracuje. Równiutko. Tak właśnie oto naprawia się Seicento za dziesięć złotych. Dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć, hej.